To trzymaj poziomo, poziomo się pokazuje. Co chcesz wiedzieć o Łodzi?
Wszystko.
No, to nauczyliśmy się troszkę o innych kulturach, na przykład jak należy traktować kibiców konkurencyjnej drużyny piłkarskiej, co należy sądzić.
Przeciwnych drużyn. Jak?
No, nauka jest to swoje, ale no, to nie ma się co rozwodzić.
Mhm.
No i ten. Dużo o architekturze żeśmy się dowiedzieli miasta ten przemysłowego.
Aha.
Liznęliśmy też troszeczkę takich tematów kulinarnych.
Mhm.
No to był bardzo wartościowy wyjazd.
Polecasz?
Ba! Jeszcze jak!